Siema, Pet Simulator X, odcinek kolejny, łapkę zostaw dla lepszego symulatorka i dla kolejnego odcinka z nowej aktualizacji. Słuchajcie, dzisiaj coś naprawdę grubego i jak już <laughs> pewnie widzicie, jestem na serwerze z paroma osobami, a jedną z tych osób jest Staszek, także pozdrawiamy Staszka, bo znowu Staszek ogarnął coś naprawdę, naprawdę mocnego, słuchajcie, także dzisiaj będziemy tradować nowym Titanikiem, jak widzicie jest Staszek, jeszcze nie ma Titanica, halo, gdzie jest Titanic, halo, gdzie jest Titanic, jest Titanic, słuchajcie, nowy Agony Titanic, słuchajcie, Staszek standardowo ogarnął kolejnego Titanic, kolejnego peta można powiedzieć, ale takiego peta, kurde, którego myślę, że mnie ogarnął, także słuchajcie, znowu indeks się powiększa, wejdźmy sobie do indeksu, zobaczmy, co my tutaj mamy, brakuje nam właśnie Titanic Neon Agony, brakuje nam jeszcze tego Griffina nowego, gdzie są te nowe pety, halo, tutaj jest, o, tu, Neon Griffina, także jeszcze Griffina muszę ogarnąć, a reszta to są, widzicie, takie pety, które troszeczkę ciężej będzie ogarnąć, ale myślę, że też damy radę, także widzicie, jest Staszek. Jeszcze zanim przejdziemy do tego, co najważniejsze, czyli do tego ogromnego Titanica, słuchajcie, nowego peta, którym się strasznie, ale to strasznie jaram. Sprawdzimy gifty od was, bo zapominam, przepraszam, że zapominam, słuchajcie. Przypominam, jeżeli ktoś chce mi wysłać gifta w mailboxie, to nick Isiplyzy, także będzie mi bardzo miło. Zobaczmy, powiedz 24, a ja sobie gram, pozdrawiam Good Cappy, pozdrawiam Nino, Snitsołtek, Bloom, Sedes, PW, Szymon, UW, Tomix, pozdrawiam was bardzo, lecimy dalej, bo tutaj trzeba pozdrowić, słuchajcie, 40 aż giftów, pozdrawiam Filip, pozdrawiam Goku, Dzik, Mariusz, Waxt 123, twój stary babcio, Top Gidaki, słuchajcie, ile giftów, jakie fajne gifty, dziękuję pięknie, Lewandowski, Kupson, Kubes, ooo, uczesany komar! 5 bilionów gemów i huge hardcat, dziękuję pięknie! Omg, to ja 2009, kurde, huge'a dostałem, ale potężnie, dziękuję pięknie, uczesany komar, bardzo mi miło, serduszko w komentarzu też poproszę, Wiercik, pozdrawiam, Korodo, Komor, pomocy, 00, Skiska, Skaz, mam 21 stycznia urodziny, pozdrawiam, wszystkiego najlepszego, bo aktualnie jest 22, 23, 23, więc no, troszeczkę zapomniałem, ale pozdrawiam bardzo i wszystkiego najlepszego. Marcel Kopich, Myptojeu, Hulk, o Hulk jak dużo wysłał, co tu jest? Bank, żart, hihi, mam dla ciebie peta, do odcinka please. Pozdrawiam Hulk, pozdrawiam Usiaj, Piotruś, Dominik, Szymon, pozdrawiam was wszystkich, dziękuję pięknie i dziękuję pięknie jeszcze raz za tego huge'a. Kurde, jakie to jest potężne, dziękuję za huge'a, chyba kolejny gift przyszedł, bo coś się to... O! Karolka! <laughs> Karolka jest na serwerze, Doodle Dolphin Secret, dziękuję Karolka, pozdrawiam Karolkę, wbijcie do Karolki suba, zostawcie i oglądajcie odcinki, będzie mi bardzo, bardzo miło jak wbijecie. Doodle Dolphin, mamy secreta kolejnego, także bardzo fajnie do indeksiku. No i tutaj dostaliśmy jeszcze huge hard cata i 5 milionów gemów, także bardzo, bardzo dziękuję.
Odbieramy oczywiście i mamy tego peta, słuchajcie, mamy bardzo dużo gemów od widzów, dziękuję wam pięknie, no i słuchajcie, przechodzimy do tego, co najpotężniejsze, czyli do Staszka. Staszek standardowo nie zawodzi, słuchajcie, a jeszcze sobie możemy otworzyć te gifty, bo w sumie co mi szkodzi? <laughs> Dobra, to był bardzo zły pomysł, nie no, raczej huge'a nie będzie w tym życiu, że tak powiem, akurat z tych giftów. Już ich otworzyłem ponad 400, ja już nie mam nadziei, słuchajcie, lecimy w takim razie do Staszka, Tejdzika wysyłamy, no i zobaczmy, co tutaj będzie, zobaczmy tego peta, jaram się strasznie, nie miałem tego peta jeszcze, a jest według mnie najładniejszym Titanikiem, jaki powstał. Halo, Staszek, dawaj trade'a, co ty robisz? Staszek chodzi i nie daje trade'a. Staszek oskamował, Staszek nam nie da jednak Titanica. F, F, napiszcie w komentarzu. Nie no, oczywiście żartuję, pewnie go zlagowało albo wywaliło. Także w tym czasie co możemy? Możemy odebrać gifty. To możemy w tym czasie odebrać gifty, będzie równie dobrze. Tutaj widzicie, Yoshi nawet jest na serwerze, także pozdrawiamy Yoshiego. Napiszcie pozdro Yoshi w komentarzu. To będzie bardzo miło. Jeszcze odbierzmy tego gifcika. W ogóle, o, ważne info w ogóle, o którym nie wspomniałem, a pewnie dużo osób nie wie. Swoją drogą jestem debilem, bo nie wziąłem tych coinów, ale to... Staszek się ruszył, halo Staszek! Słuchajcie, Staszka <laughs> wywaliło! Coś mu się Roblox zbugował, bo mi napisał na Discordzie, ale to nic, słuchajcie, bo jeszcze jedno ważne info, o którym mało osób wie, a słuchajcie, teraz jak wejdziemy sobie w masterki, mamy masterkę z Free Gifts Mastery i zobaczcie, że na 99 poziomie dostajecie większą szansę na huge peta z Free Giftów, także warto robić tą masterkę na fulla. Jak widzicie, ja jeszcze masterek nie zrobiłem, no jestem noobem strasznym, także beka ze mnie, beka ze mnie, że je zrobiłem, także polecam zrobić, naprawdę polecam wszystkie masterki robić, bo to daje naprawdę, naprawdę dużo. Zaraz sobie do Staszka wyślemy trade'a, jak widzicie, to jeszcze 23 sekundy, za wszystkie gifty dziękuję, banki niedługo wrócą, bo też fajnie było wam porozdawać jakieś fajne ekskluzywki i tak dalej. Może jakieś huge by warto było rozdać, słuchajcie, jeżeli chcecie jakiś konkursik na huge, to też napiszcie w komentarzu, słuchajcie, no a ten indeksik, no indeksik niedługo będzie zrobiony, tylko będę musiał pisać do osób nie z Polski o te crown pety, bo będzie je bardzo, bardzo ciężko zdobyć, słuchajcie, bardzo, bardzo ciężko będzie je zdobyć, ale postaram się, tak samo White Balloon Cat też jest bardzo ciężko dostępny, tutaj Staszek przyszedł, także robimy, słuchajcie, kolejny indeks, bierzemy Titanica, słuchajcie, patrzcie to! Titanic Neon Agony, jeszcze podpisany, kurde, przez youtubera. Jeszcze zostaliśmy Storm Agony, to bardzo miło, bo to jest parę miliardów gemów. Także serduszko poproszę potężne dla Staszka i bierzemy Titanic Neon Agony i zobaczymy, co nam ludzie zaproponują. Coś czuję, że będzie naprawdę grubo, słuchajcie, dzisiaj. Bierzemy Titanica nowego, kurde, ale potężne to jest giga potężne, słuchajcie, jeszcze oczywiście serduszko walnijmy tutaj, myk, serduszko. Serdeczne serduszko dla Staszka musi wlecieć, zawsze dajemy serduszko. No i słuchajcie, <laughs> mamy to! Mamy to! Kurde, jaki on jest piękny, te neon pety są najładniejsze na świecie. Serio, jeżeli masz Neon Cata w wersji Rainbow, napisz do mnie, ja chcę go stradować, ja go chcę mieć, jest przepiękny ten pet. No i słuchajcie, możemy jeździć, możemy sobie latać w sumie, bo to jest ty latający pet!
To jest pierwszy latający ten! To jest latający pet przecież! O kurde, czyli pierwszy latający Titanic, słuchajcie, to może jeszcze cena jest jakaś większa. Na pewno jest większa niż innych Titaników w tym momencie. No bo wiecie, on dopiero co wyszedł, także sprawdźmy, co ludzie zaproponują za nowego, uwaga, jak on się nazywał? Titanic Neon Agony, także idziemy na pierwszą trading plazę. Pip. Słuchajcie, jesteśmy na pierwszej trading plazie z tym petem, <laughs> słuchajcie, wyróżniamy się bardzo. Także od razu włączmy sobie trading, o, włączone są, także piszemy Trading New Titanic Neon Agony, Agony, dobrze napisałem, dobra, także bierzemy, kopiujemy, mamy napisane, pojeździmy sobie na nim, siemano, <laughs> siemano ziomy. Mamy już tego peta, także zobaczmy, jakie tradziki tutaj wlecą. Zobaczmy, jakie tradziki tutaj, może się uda coś wytradować, może się nie uda. No mam nadzieję, no to jest akurat taka średnia plaza, mimo że jest jakiś rainbow, ale dobra, mamy, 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 także pokażmy tutaj Boblik Marcin, a on nie był w innym odcinku? Ty, są raz, dwa, trzy, cztery rainbow, co się dzieje? Cztery rainbow huge pety, złoty huge dragon, huge jolly penguin, huge Helleroki, huge dog złoty, huge Grim Reaper złoty, huge dragon, huge Santa Puffsy 2, huge Axolot, huge Lucky, huge Grinch, Panic Loves, Corgi huge, huge Technocat i huge Skeleton, słuchajcie, pierwszy trade i taki potężny za tego Titanica, także naprawdę jest giga, giga grubo z tym petem, serio, dobra, a kancelujemy oczywiście, bo powyżej, Staszek mówił, że powyżej 120 trylionów, także pokażmy, co mamy. Huge Lucky Cat, Huge Crystal Dog, Huge Super Corgi Cupcake, Pingwinek, Balloon Axolot, słuchajcie, Huge Hellrock, Huge Elf Cat, ale ja tu widzę coś fajniejszego, słuchajcie, Huge Scarecrow, Huge Chess Mimic i Dominus Astra, słuchajcie, pierwszy za 5000 robuxów exclusive, który był w pecie. Sea Dragon to jest też bardzo, bardzo OG pet. Party Dogi, Balloon Dragony to są pety, które naprawdę były OG w cholerę, naprawdę, one są OG. Znaczy nie, te akurat nie są, te są OG, sorry. <laughs> Tutaj są Party Dogi, jakieś Neon Caty, to nas tak średnio interesuje. No słuchajcie, no nie bierzemy tego trade'a, to jest akurat o wiele gorszy, także skancelujmy. Mamy kolejnego trade'a od Pandy, także pokażmy mu naszego Huge'a i lecimy. Tiedie Cat Rainbow, Huge Reindeer Dog Rainbow, Huge Hellrock i Huge Santa Dragon. No tylko tyle? Halo, no mimo że to są dwa Rainbow kotki, w sensie dwa Rainbow pety, Huge, no to i tak się zbytnio nie opłaca, ale fajne te trady są, fajne. I need index, no, not gonna lie. No ja ci nie dam do indeksu, stary, nie mogę ci zaufać, sorry, nie mogę ci zaufać. Niestety, <laughs> nie mogę, słuchajcie, nie mogę zaufać w tym przypadku. O, mamy kolejnego trade'a, dobra, to pokażmy w takim razie Titanic Neona. Tutaj są dwa Neon Caty, jeszcze mały Neon Cat, słuchajcie, dwa huge i dwa małe Neon Caty, także bardzo miły trade.
O, jeszcze Neon Griffin zwykły. O, jeszcze Neon Dogi rzuca typo. Także <laughs> bardzo, bardzo milusi trade. Taki mówię, mi się te neon pety podobają strasznie. One są przepiękne, to są najładniejsze pety, jakie wyszły do tej pory w pecie. I to jest moje zdanie, ale uwielbiam te neony, bo tak to pięknie wygląda, słuchajcie. No skancelujmy tego trade'a, żeby nie rzucał aż tyle. Spróbujmy jeszcze jakiegoś trade'a zdobyć. Napiszmy jeszcze raz, że trade'ujemy tutaj. Tutaj ktoś udaje moderatora, NFT tutaj moderator, co jest? O, dobra, mamy jakiegoś trade'a, zobaczmy, coś że będzie fajne, bo ten typ ma rainbowki. Także pokażmy mu Titanic Neon Agony, podpisanego. Can I offer big offer? Sure. Pokaż ofertę swoją. Pokaż, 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 co tam masz, pokaż, co tam masz, ziomuś, ja chętnie zobaczę. Mówię, zobaczcie, na jednej plazie I will on video. No tak, jesteś na wideo, mordo. <laughs> Mamy, ej, co jest? Ej, to jest mocna owka! Huge Super Corgi, Rainbow. Huge Hard Caty 2 Rainbow, Huge Pumpkin Cat Rainbow, Huge Bunny Gloves Rainbow, 2 Sky Cat Rainbow, Cupcake Rainbow, Sapphire Phoenix Rainbow, Orange Balloon Cat Rainbow. To jest złotych ile petów leci, patrz. Cupcake, Festive, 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 Pumpkin, kolejny Scary, kolejny Grim Reaper, znaczy pierwszy Grim Reaper w sumie, Jolly Penguin, dwie Panie Gloves, złota kaczka, znaczy no, duża kaczka złota, 79 na świecie, więc bardzo dobry serial. Mamy też Huge Party Cata, mamy Huge Flopy złote, mamy bardzo, bardzo dużo Huge Petów, słuchajcie. Just offering oczywiście nie przyjmujemy, no bo nie możemy, ale bardzo, bardzo dobra oferta, słuchajcie. 8, 10 rainbowów, do tego ile 12, 14 złotych petów i jeszcze o 12, 16, 20, 24, 28 zwykłych petów. Słuchajcie, to jest potężna owka. Nice offer, but not thanks. I napiszmy jeszcze have a good day. Napiszmy good day, żeby tak mu miło było, bo bardzo ładną owkę dał. Bardzo ładna owka, naprawdę, bardzo ładna owka, pozdrawiamy ziomka oczywiście. No jest to mocne, słuchajcie, jest to mocne, naprawdę, to była tak mocna plaza. Spróbujmy na jeszcze jednej, może się uda jeszcze jakiś mocniejszy trade, naprawdę ten odcinek jest tak mocny, nie spodziewałem się takich trade'ów, naprawdę Staszek, o, przepraszam, chciałem iść na kolejną plazę, a tutaj mamy Profitable Gentleman, to tutaj Gentleman, to musi być potężny trade'ik, to musi być potężny. My entire inventory? A co ty masz w tym inventory? <laughs> Ja nie wiem, co ty masz w inventory, halo! Co ty masz w inventory? Ja nie wiem. Cancel, no nie wiem, co masz w inventory, stary, także ciężko mi. Ej, Dice! Ej, to jest mój widz, to jest mój widz, patrzcie, mam go w znajomych. O kurde, dobra, zobaczmy, zobaczmy owkę.
Huge Cat, 2, 3 huge, a bo to są blue, tak, są blue balloon caty! O kurde! Dał Huge Cata i 3 Huge Blue Balloon Caty, co jest? Jak nie wiecie, czym są Huge Blue Balloon Caty, to są pety, które kosztował jeden, chyba 20 tysięcy robuxów, z tego co pamiętam. Czyli to jest 60 tysięcy robuxów w petach. Ja takiego jednego w ogóle miałem, także się pochwalę, bo miałem swojego takiego peta, ale słuchajcie, to jest dosyć drogi pet, także się <laughs> bardzo cieszę. Ta owka to jest jakieś, no ze 100 trylionów będzie, bo Huge Cat teraz bardzo zdrożał. Dodatkowo Huge Blue Balloon Caty, no to jest fajna owka, słuchajcie. Na pewno Dajzowi powiem, że to jest pet Staszka, no bo, znaczy on wie, że to jest pet Staszka, domyśla się, bo on ogląda odcinki, pozdrawiam cię bardzo. No ale słuchajcie, to jest mega, mega mocna owka, także dziękuję bardzo. Kancelujemy oczywiście, bo nie mój pet, ale jak będzie chciał tradeować. A, jeszcze co jest? My na pewno na jednej plazie damy radę tutaj. Huge Dragon, Huge Dog, Huge Dog, Santa Puffs, Huge Dog. O mój Boże, to będzie full team! To będzie full team Huge Dragon! Jakie to jest value! Jak nie wiecie, o co chodzi, to jeżeli masz full team jednych petów, to naprawdę to jest mega wartość, słuchajcie, to jest naprawdę drogie EQ. W cholerę drogie EQ, zobaczcie, 3, dobra, 4, 12, ile ich tutaj jest? 12, 13, 14, 15, 16, 17 Huge Dragonów i jeszcze jeden złoty, czyli 18 Huge Dragonów. I jeszcze raz, 2, 3, 3 i 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 Huge Dogów, słuchajcie, to jest naprawdę drogie EQ, także nie wiem, czy to by się nawet nie opłacało, ale kancelujmy oczywiście. Widzę, tutaj typo jest fanatykiem Huge Dragonów, także <laughs> bardzo, bardzo spoko. Ogólnie jak macie EQ jednego peta, to naprawdę ono jest bardzo dużo warte, nawet EQ full cupcake'ów jest dużo warte. Także wiecie, to się nawet opłaca. Pawelec, zobaczmy, może jeszcze jakiegoś trade'ika zapoda, mam owkę, no to zobaczmy. Nightfall Dragon, Dominus Ludzki, Panic Loves. No nie, no nie opłaca nam się oczywiście. Mimo że fajne pety, bo ja bardzo lubię tego Dominusa, Lucky jest bardzo ładny. W ogóle lubię te zielone pety, one są przepiękne. Ale słuchajcie, nie opłaca nam się, także dziękujemy pięknie, Pawelec. No i lecimy jeszcze na kolejną plazę, żeby spróbować naszego szczęścia, mimo że i tak jest potężnie, słuchajcie. Także lecimy na kolejną, żeby jeszcze więcej trade'ów zrobić. Także pip. Słuchajcie, kolejna trading plaza, sprawdzamy. Oczywiście mamy tego olbrzyma, także piszemy. Trading New Titanic Neon Agony, trady włączone. Także sobie popatrzmy na razie na sklepy, zanim trady dostajemy, słuchajcie. Tutaj mamy Balloon Axolotl jakieś. No ogólnie bardzo ładne stoisko, mi się strasznie podoba to axolotlowe. O, od razu leci Ohio Final Boss. Słuchajcie, mamy Final Bossa z Ohio. <laughs> Zobaczmy, czy jakiś trade'ik poleci, czy nic chyba nie poleci. Czy, o, jakaś wiadomość, daj do indeksu pewnie. Real? Nom? <laughs> No chyba widz. Tak to się chyba stanie. Ok. Oho. <laughs> I co teraz? Co teraz się stanie? Halo? Bo ja nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, o co chodzi. O, patrzcie! Mamy skamera na serwerze. Czekajcie, wyłączę na chwilę tego trade'a. Patrzcie! Tutaj nigdy się na to nie nabierzcie, proszę. Typo sobie napisał partner. <laughs> Niezły skamer, kurde, niezły skamer. Niezły skamer. Huge Mosaic Griffin. Biggest Beard. A to w sumie nieprawda, bo teraz ja mam większego gryf. A nie, bo to jest Neon Agony. To jest Neon Agony, a nie gryf. Dobra, nie no, nie bierzemy takiego trade'a oczywiście. Ktoś tutaj coś pisze, omg, what the hell? Damn! No, to się ludzie cieszą bardziej. A to w sumie fajnie, że się cieszą. W sumie całkiem miłe, że się cieszą na takiego peta. Możemy sobie na niego siąść i pojechać. Także elegancko. Myślę, że całkiem, całkiem w porządku tutaj to wygląda. No ludzie bardziej się, słuchajcie, cieszą, ale te dziki poszły bardzo, bardzo ładne, słuchajcie. Te dziki poszły super. Także myślę, że i tak wyszedł ten odcinek mega, mega dobrze. Dziękuję ludziom, że tak się zgłaszali i w ogóle pozdrawiam, jeżeli ktoś był widzem. Albo czekajcie, bo jeszcze, kurde, to jakiś tradzik. Jeszcze to jakiś tradzik. Chyba bardziej typo, co napisze omg, niezły pet. Coś takiego, bo coś czuję, że on pisze zamiast tradeować. Tak to pewnie wygląda. No, za długo bez peta. Już... <laughs> Pozdro, pozdro oczywiście. Także słuchajcie, ja bardzo dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, łapka, komentarzyk, subik i po co? Pozdro Staszek. Pa, pa!